Child, tuck yourself in bed and let me tell a story of Lemuria, a long-lost kingdom, and a girl born for glory. In Austria was a crown land ruled by a duke. Aurora was his daughter, child of a duchess mysterious, beloved by her father. He raised the girl alone. They were rarely apart, till the duke felt lonely and misplaced his heart. It was the Great Friday before Easter 1895. Players performed for the Duke, his new bride at his side. That night Aurora went to sleep. The fire burned down low. She caught a chill that spread. Her skin was cold as snow. At dawn they found her, vacant, Aurora's light gone out. Her father wept and pleaded, but there could be no doubt. For all intents and purposes, Aurora was dead. And yet, once upon a time, she awoke in a strange land instead.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym moim randomowym odcinku. Dzisiaj pogramy sobie w grę Child of Light. Jest to, powiedzmy to w polskim tłumaczeniu, Dziecię Światła. Niesamowicie grywalna gra, która wyszła praktycznie na wszystkie platformy. Jest dosyć tanią gierką od Ubisoftu. Ja akurat ogrywam sobie wersję PC-ową, ale kusi mnie na maksa kupno wersji na PS4, bo jest kolekcjonerka za 89 zł. I właśnie zastanawiam się, czy nie nabyć sobie czasami tej edycji kolekcjonerskiej i ograć sobie tą grę jeszcze raz na PS4. Ja pokażę wam grę randomowo, bo zakładam, że większość moich widzów nie przepada za takimi grami, więc taką grę jestem w stanie zaserwować po prostu widzom, którzy tutaj oglądają moje odcinki też randomowo.
Ja wam zaraz powiem, o co chodziło w ogóle w tej pierwszej cutscence, którą widzieliście. Mianowicie gramy sobie Aurorą. Jest to taka mała dziewczynka. Jest to też przy okazji, to co najważniejsze chyba, córka jakiegoś austriackiego księcia. Tak, księcia. I ona zostaje w tym swoim rzeczywistym świecie po prostu nieprzytomna. Budzi się, powiedzmy, w takiej krainie, która nazywa się Lemuria. Jest to kraina, która przesiąknięta jest magią, ale też przy okazji powiem wam, że niestety no nie powodzi się aktualnie tej krainie, ponieważ jakaś tam księżna, jakaś królowa po prostu wykradła słońce, gwiazdy, księżyc też przy okazji i to wszystko będziemy musieli w sumie chyba uratować, tak mi się przynajmniej wydaje. Cały czas właśnie ta Aurora będzie poszukiwała swojego ojca. Ona pewnie nie wie, co się w ogóle dzieje, tak mi się przynajmniej wydaje. Gra jest tylko i wyłącznie w wersji angielskiej i też mogliście zobaczyć, jak fajnie właśnie w dialogach narratorka fajnie to wszystko opowiadała. Ten język nie jest do końca prosty, bo on jest pisany jakby, powiedzmy to, poezją, taka baśń dosłownie, a jak widzicie te cutscenki, które są tutaj, czy cutscenki, takie chmurki, takie dymki, w których są jakieś słowa, one już nie są czytane, one są po prostu tylko i wyłącznie pokazywane na ekranie, trzeba to po prostu samemu sobie czytać. A to jest <laughs> dla mnie to jest bryloczek, ponieważ widziałem edycję kolekcjonerską właśnie tej gry na PS4 i PS3 i właśnie ta postać była bryloczkiem, więc tak sobie to będę nazywał. Jak widzicie, też tutaj dialogi też między tymi postaciami też są właśnie w formie pisemnej, trzeba to wszystko sobie czytać, ale nie wiem, przynajmniej dla mnie to nie jest jakimś minusem. A też naprawdę, jeśli słucham tej muzyki na słuchawkach i gram sobie jednocześnie, to nawet lepiej, że są same napisy, że sobie mogę je czytać, wy też możecie sobie je czytać. Tak jak mówię, ten język nie jest do końca prosty, jest on taka baśń po prostu, dla mnie przynajmniej.
Okej, dobra. Czyli możemy sobie tym tutaj światełkiem poruszać. Robimy to za pomocą analoga, ponieważ gram na padzie sobie w przypadku, no wiadomo, jeśli gralibyście na klawiaturze i myszce, to wiadomo, będziecie grali wtedy myszką, tak? A tam jakiś potwór. Prawda, że jest ta kraina bardzo, bardzo bajeczna. Jest to gra od Ubisoftu, tak więc jeśli o tę kwestię chodzi, to no na pewno ona hula na tym samym silniku jak chociażby Rayman. To jest bez wątpienia bardzo, bardzo gierka podobna. Też mógłbym powiedzieć, że ta gierka też jest zbliżona do Limbo oraz z jakichś takich po prostu JRPG-ów, czyli po prostu japońskich RPG-ów. Więc myślę, że każdy, kto taki klimat, taki gatunek też lubi, na pewno ta gra mu się spodoba. Jeśli chodzi o samą grę, to mamy możliwość tutaj podróżowania różnymi ścieżkami. Jest ich naprawdę sporo, ale z takich minusów, które dostrzegłem, to jest coś takiego, że powiem wam, ten krajobraz, ta cała tutaj otoczka graficzna jest, kurczę, jakby to powiedzieć, jakby to <laughs> obrać w słowa precyzyjnie. Mało widoczne jest rozróżnienie ścieżek, czyli po prostu często muszę robić metodą prób i błędów, przejść górą, dołem, bo ciężko jest mi rozróżnić. Nie wiem, czy to jest wina tego, że mam troszeczkę za ciemno może ekran czy coś, ale to taki jest zauważalny dla mnie minus. No ale to też pewnie jest kwestia przyzwyczajenia, że po czasie to pewnie sobie ogarniecie. Też tym świecidełkiem tutaj możemy sobie zbierać różne takie, powiedzmy to, power-upy, które są potem napełniane, jak tam na przykład zdrowie i tak dalej. I co tu mamy? Czekajcie, jakieś drzewo, jakaś brama wielka. Kolejny dialog. No tak, jesteśmy tutaj w pułapce pewnej. Musimy się jakoś przedostać. Dobra, trzeba coś wykombinować teraz. Aha, czyli będziemy musieli tutaj opuścić cień na te otwory, które tam widzicie z tyłu drzewa. No właśnie, jeden już zaświecony jest. Jeszcze musimy zrobić dwa podobne, jak widzicie. A czekajcie, bo to świecidełko nam troszkę przygasło. Trzeba będzie tutaj poszukać takich kwiatków, bo kwiatki właśnie dają nam, czyli Aurorze tutaj, no widzicie te punkty doświadczenia i tak dalej, pieniądze i tak dalej, jakieś tam punkty, no oraz też te świecidełko jest tutaj w stanie nam się zregenerować, ten pasek jego. Dobra, drugie jest. Jeszcze trzecie teraz potrzebne. Pięknie. Możemy teraz tam wejść. No dobra, wbijamy tam do środka. Okej, wyciągniemy sobie ten teraz miecz. <laughs> Jestem ciekawy, czy ona w ogóle go uciągnie tutaj. Wyciągnie i czy podniesie go. A, udało jej się. Chociaż <laughs> małe tutaj turbulencje. No i będzie pierwsza walka. To jest oczywiście, powiedzmy, taki platformówka i RPG, więc walka musi być. Teraz zobaczymy, jak ona będzie w ogóle wyglądała. Mamy jednego przeciwnika, więc będzie pewnie łatwo. Aha, czyli dosyć klasycznie to wygląda. Myślę, że każdy, kto miał jakiś kiedykolwiek kontakt z RPG-iem, to tutaj sposób walki ogarnie. I już co mogę zobaczyć, zobaczcie, jak jest fajnie podświetlona nasza postać, znaczy nasz przeciwnik, tak? Nie jest to jakieś takie, wiecie, sztuczne, tylko takie po prostu światło, które jest opuszczone na postać. Jeszcze żyje. Teraz on zada nam cios na pewno. Dokładnie. Ale tylko 2 HP spadło, więc <laughs> nie za wiele. On dostał chyba 5. Oczywiście też możemy go atakować, możemy też sobie troszeczkę zdrowia tam regenerować, możemy też uciec. Ale to nam na razie nic tutaj za bardzo nie będzie potrzebne, oprócz tych ataków. No to są na razie łatwi przeciwnicy, więc nie ma co się stresować, nie ma co tam jakoś się spinać <laughs> wielce. Aha, też gra jest możliwa do odpalenia w dwóch trybach. W trybie normalnym, poziom trudności normalny oraz hard. Ja wybrałem normalny, ponieważ jakiegoś takiego większego doświadczenia z takimi grami nie mam. A chciałem sobie grę sprawdzić, bo naprawdę jest bajeczna. I co, już pokonany, tak? Okej, dobra, idziemy dalej. Trzeba będzie stoczyć pewnie jeszcze jedną walkę z nim, dokładnie.
Aha, czyli też możemy, zobaczcie. A, nie wiem, czy mi się teraz uda, chyba w kolejnej rundzie. Po prostu ja mogę też oślepiać tego przeciwnika. On troszeczkę będzie na tym pasku tutaj, który widzicie na dole. Będzie wolniej tutaj, po prostu się, o teraz widzicie, porusza się zdecydowanie wolniej, więc jestem w stanie go tutaj w tej turze jeszcze dogonić. Albo chociażby no nawet spowolnić, tak? Aby mieć większe szanse. On też ten, to jest chyba pająk jakiś, on jakiś tutaj wielkich też, albo pasikonik, jakichś ciosów wielkich tutaj nie zadaje, tylko 2 HP odejmuje mi. Ale też będą na pewno później przeciwnicy zdecydowanie silniejsi. Też pewnie ciekawi Was, czy gra jest długa. Niestety <laughs> nie sprawdziłem tego osobiście, no ale mogę Wam powiedzieć z tego, co czytałem w recenzjach o grze. No tu mam jakieś skille, możemy sobie też tutaj upgrade'ować. No typowy RPG, tak? Takimi, no dosyć, no nietypowy, <laughs> znaczy, bo mówię typowy, a nie jest do końca typowy. Takie połączenie właśnie JRPG-a z platformówką, ale naprawdę bardzo fajnie to wszystko na razie wygląda. Jeśli chodzi o długość gry, no to z tego, co czytałem w recenzjach zagranicznych, to jest to dosyć długa gra. Na PS4 kosztuje 89 zł, więc to jest naprawdę jak na nową generację konsol bardzo, bardzo fajna cena. I to za kolekcjonerkę z artbookiem, z plakatem, z jakimiś tam DLC, z DLC jakimś, więc no naprawdę myślę, że warto sobie sprawdzić. A tymczasem idziemy dalej, kolejni przeciwnicy, na razie wszyscy tacy sami, chociaż zakładam, że może być ich za chwilę nawet kilku. Tu go troszeczkę oślepiłem, dobra, i mogę sobie przejść bokiem, ale nie wiem, czy będę mógł... Wiecie co, tam jest jakaś skrzynia, się spróbuję, czy mogę z tej strony wejść, jeśli nie, no to będę musiał go po prostu zaatakować. Bo chciałbym... Przydałyby się właśnie jakieś takie, wiecie, jakieś gadżety, które mogę sobie po drodze zbierać. Jakieś miksturki, coś w tym stylu. Niby jakiś atak od tyłu. Z zaskoczenia, ale nie wiem za bardzo, o co chodzi. Też muszę sobie grę ogarnąć, gram sobie tutaj tak, aby wam też przy okazji to pokazać. O, widzicie, teraz już <laughs> jeden strzał i po nim. 7 HP i po jego tutaj ogromnej mocy, której <laughs> nie miał w ogóle. Dobra, otwieramy skrzynkę i co tu będzie? Jakiś, aha, jakiś tam gadżet, który być może nam się przyda później.
Kolejna walka. O, widzicie, jest teraz dwóch przeciwników. I teraz jeszcze wam chciałem pokazać, czekajcie, może mi to wyjdzie teraz. O, widzicie? Możemy teraz zmyć je po prostu i możemy obrać inną ścieżkę podróży na przykład, chociażby, tak? Bo tam akurat teraz za bardzo tutaj nie ma takiej różnorodności trasy, ale być może później coś takiego się pojawi. I teraz toczymy walkę prawidłową, tak? Tylko chciałem pokazać, że można po prostu im uciec. Teraz wykonamy jakieś ataki, oślepimy ich też, bo już z dwoma przeciwnikami będzie pewnie ciężej. Pierwszy będzie nasz atak, ok, ten już pewnie zginął, tak, 7 HP poszło. Teraz będzie atak przeciwnika, oślepimy go. Czekajcie, wybierzemy sobie o to. Ochrona. Ok, zobaczymy, jak to wyjdzie. On tu oślepiony, nie ma szans, pięknie. Co, uda się go pokonać? Chyba tak, dokładnie. I mamy 100 punktów doświadczenia, dzięki czemu awansujemy o dwa levele chyba, bo nawet nie zwróciłem uwagi, który miałem wcześniej. Chyba miałem pierwszy albo drugi. No, mniejsza o to, mamy trzeci, <laughs> najważniejsze. Więc dosyć szybko to idzie. Okej, dobra. Poświecimy sobie tutaj, tego oślepimy i zobaczcie, mogę sobie przejść obok niego wtedy. Okej, zobaczymy, jakaś skrzynka jest kolejna. Ciekawy jestem, jaką grę wam przypomina ten tytuł. Dajcie znać w komentarzach, bo ja mówię tutaj, gra hula totalnie na silniku tutaj Raymana, więc tutaj nie ma się co dziwić, na pewno będą jakieś skojarzenia z tą grą. Mogą być też z Limbo, bo też podobny klimat. No, <laughs> rozłożony, jeszcze ten tutaj. Tylko że teraz on zaatakuje mnie. Będzie szybszy. Aj, koronka jej spadła. Zakładaj i walcz dalej. Teraz już chyba nie ma szans z nami.
Też naprawdę ten system walki fajnie jest tutaj dopracowany, fajnie to wygląda, nie jest to takie sztuczne jak w niektórych RPG-ach, tylko mamy taki zrzut światła na tę postać, tego przeciwnika i wtedy go sobie możemy po prostu pokonać. Zaatakować raczej, tak, ewentualnie się obronić. Dobra, idziemy dalej. Jestem ciekawy, ile taki rozdział jeden trwa. 20-30 minut, no zaraz zobaczymy. Naprawdę klimat jest niesamowity, podoba mi się, no naprawdę. Coś genialnego. A nie, tam jakiś kolejny tutaj przeciwnik, więc tego sobie odpuścimy. Okej, zbierzemy to, dobra. I chyba będzie dokładnie drugi już rozdział, tak więc na tym sobie skończymy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, że jakoś pokazałem Wam oblicze tej gry, która jest naprawdę niesamowita. Jeśli jesteście fanami takiego gatunku, takiej formy gry, to na pewno warto sobie tą grę zaopatrzyć się w tą grę. Ja być może jeszcze pokażę Wam na swoim kanale edycję kolekcjonerską, jeśli uda mi się ją kupić. A tymczasem to by było tyle. Trzymajcie się. Cześć!